Cześć, witajcie, z tej strony Wacha. Tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, e, udajemy się do tej lokacji. E, oczywiście ja tak od czasu do czasu wam przypominam, żebyście zostawiali e, łapki w górę, jeśli wam się podoba seria, czy też dany film. Tak więc przypominam. Dobra, e, zabijemy sobie tutaj wiedźmokruka. O, zabiłem. Tutaj jest taka fajna skrzynka. W takich skrzynkach zazwyczaj są fajne rzeczy. Akurat nie teraz, ale no. Zazwyczaj. Czy to konkretnie może nie jest ta iglica, ale tak czy siak to jest obok tego. W ogóle ja się tutaj... <coughs> Sorry. Miałem spotkać przecież z... Kurde, jak ona ma? Delfiny, kurde. O nie. Muszę ją zabić, bo ona przywołuje pewnie tego Akronacha. Z Delfin i z Esbernem, a co ich tutaj nie widać? Uuu. No to mam teraz problem. Możemy sobie odporność na chłód wziąć to. Ewentualnie, ale nie wiem, czy coś mnie w, w dupę nie bije za przeproszeniem. Kurwa mać, no tak blisko byłem zabicia i teraz mnie dobije zaraz. Nie wiem, od czego to się dzieje w ogóle, czy to jest od zamrożenia, czy co. Ale ja raczej umieram. No, ch- chyba umarłem. A jest Esbern. Słyszałem go tam. No dobra, to kurde, jakoś bym... Bo nie chcę się sam tu bić. No bo to jest główny problem, jak wszyscy we mnie nawalają, no nie? Jakbym wiedział, gdzie jest ten Esbern. On gdzieś tutaj zaczął zaraz strzelać. Halo, Esbern. Yy, chyba tu są. To jest chyba Delfin. To jest Esbern? No raczej tak, to są raczej oni. No, to jak sobie z nimi podejdę, to będzie dużo łatwiej. Aha, tutaj się bijesz, tak?
Gdzie jesteś?
Gdzie jesteś? O Boże. No co z tego, że oni tutaj przyszli? Noż kurde, wypada mi słuchawka co chwilę. O, pobiegł tam chyba. No, gdzieś tutaj widzę kulę ognia, więc to raczej on jest. No, nawala tutaj, spoko. Dobra, spróbuję z nią znowu, co nie zmienia faktu, że właściwie to ona mnie chyba sama zabiła.
To
Kurwa, pomóżcie mi. Uff, dobra. Już się bałem, że znowu będzie to samo, no nie? Muszę się tu leczyć. Zajrzę sobie w trakcie walki tutaj do skrzynki. Akurat jest mikstura uleczenia, więc warto było. Zapisujemy sobie gierkę. I gdzie wy się tutaj lejecie? Tutaj jest delfin. Strzelają tutaj do niej. A gdzie jest Esbern? Kurde, no nie chcę się bić z tym Atronachem. Dużo chętniej bym zabił tego kogoś, kto tego Atronacha przyzywa. Tą osobę widziałem gdzieś tutaj. Jest, patrzcie. Atak z powietrza.
Za ostrza!
I co, głowę utnę? Nie. O, to jest Esberna, Atronach.
Nie trzeba było tu przyłazić.
No, a jednak przyszedłem. I ty, i ty już nie żyjesz.
Już nie żyje. Popłaczesz się, co?
Kurde, no żeby mnie nie zabiła teraz taka szabrowniczka. No dobra, zabita. Jakiś... Yy... Nie wiem, czy to jest błąd jakiś, ale naprawdę słyszę dziwny dźwięk. No, mam nadzieję, że to jest z gry, a nie, że zaczyna mnie odbijać, ale jednak wydaje mi się, że to jest z gry. Miejmy przynajmniej taką nadzieję. Yy, Nie wiem, czy wy też to słyszycie. Coś mniej więcej w stylu pikania. Jeśli to słyszycie, to napiszcie w komentarzach.
Dobrze. Okazja do treningu zawsze mile widziana.
No, to prawdopodobnie jakiś błąd Skyrima. Nie wiem, czy to usłyszycie, szczerze mówiąc, bo to jest e, <clears throat> bardzo cichy dźwięk. No, może, może coś mi nawala w głowie i tyle, no nie? Dobra. Zapisujemy i wchodzimy do tej iglicy.
Nie wiem, naprawdę dziwne to było z tym dźwiękiem. No, to misję coś kojarzę.
Czekaj, co to było?
Aha.
Aha.
Mówię, że tą misję kojarzę i miałem powiedzieć, że w tej misji się raczej nie walczy. A tu na sam początek walka od razu.
Zbyt wolno.
Nie wiem, coś mi się skojarzyło, że tutaj nie ma kompletnie walki. No jednak jest.
Takie rzeczy zarzuciłem już dawno temu.
Tak się to robi.
Ale dobra, oni spoko sobie tutaj też radzą. No, no, no spać teraz nie będę. Złoto. No dobra, tutaj będziemy musieli sobie to jakoś otworzyć, że tak powiem.
A, wygląda obiecująco.
Tak. To bez wątpienia robota akawirskich kamieniarzy.
Musimy opuścić ten most. Te filary muszą mieć jakieś znaczenie.
Tak.
No ja tak w ogóle chyba mam...
To symbole Akawirczyków.
No. Mam słuchawki na odwrót tak w ogóle.
Zobaczmy. Mamy symbol króla i wojownika.
Muszę je sobie przestawić.
I oczywiście symbol smoczego dziecięcia. To ten, który wydaje się mieć coś na kształt strzały wskazującej w dół, ku podstawie.
Yy, bo tak trochę go nie słuchałem teraz.
Chyba się zbliżamy. Musimy zachować ostrożność.
I nie wiem, co mam zrobić teraz.
Musimy mieć się na baczności. Tak, właśnie tak. Symbol na kolumnie po lewej.
No i co z nim mam tutaj to wszystkie tak ustawić?
Nie wiem jakim sposobem, ale się udało.
A no.
Zobaczmy, co jeszcze dawne ostrza postawiły nam na drodze.
Kurde, tak... To było takie trudne, naprawdę. <laughs> Ona nie wie, jakim cudem to się w ogóle stało. A, nieważne. O. Dobra, obstawiam, że można po tym, po smoczym dziecięciu chodzić. Tylko że obstawiam też, że oni raczej to oleją. No chyba, że poczekają. A ja to mogę w jakiś sposób wyłączyć. Tutaj coś jest. A nie, no otworzyłem to. Coś się dzieje w ogóle, jak na to nadepnę? Nie wiem, czemu oni nie idą.
Teraz powinno być bezpiecznie. Ruszajmy.
No dobra, chyba.
Sądzę, że jesteśmy blisko wejścia.
No nieźle. Skrzyneczka, tu sobie od razu przeszukamy. No, może być. Zapisujemy. I podchodzimy tu. Nie mam pojęcia, co się teraz stanie.
Cudownie. W jakim dobrym stanie.
Dobra, on tu gada coś.
A, a oto i krwawa pieczęć. Jeszcze jedna dawno zapomniana sztuka Akawirczyków. Bez wątpienia aktywuje ją. Cóż,
No, można się po nazwie domyślić.
twoja krew, smocze <clears throat> dziecię. Spójrz tutaj.
Esbern zapewne ma rację.
Można zobaczyć, jakim szacunkiem ostrza darzyły Remana Cyrodiila.
Na wyrytej w podłodze pieczęci. Udało się. Spójrz, wraca do życia.
Odsuńmy się lepiej stąd.
Udało się. Tam jest. Prowadź, smocze dziecię. Zacznij postawienia pierwszego kroku w niebiańskim. Powinien?
No to wchodzimy. Niebiańska przystań. No i jesteśmy. Już kurde. Czemu oni tak wolno zawsze chodzą? No to chyba muszę na nich czekać, no nie, aż ten Esbern tutaj coś poopowiada. Bo to on tu jest znawcą i wie wszystko, o co chodzi. No już coś zaczyna gadać.
Oryginalne akawirskie płaskorzeźby, niemal nienaruszone.
Dobra, chodź. Kurwa, jakie ruchy. <laughs> Śmiesznie to wygląda.
Niesamowite. Można dostrzec, jak rzemieślnicy Akawirczyków zaczęli inspirować się o wiele bardziej potoczystym stylem Nordów.
Interesuje nas ściana Alduina, prawda, Esbernie?
No, dokładnie.
Tak, oczywiście. Czy później będziemy mieć więcej czasu, by się rozejrzeć. Zobaczmy, co jest przed nami.
W ogóle jak ona zapala tutaj te...
Na kości Szora!
Yy, no, nie wiem jak to nazwać, nie pamiętam jak tak coś się nazywa, to taki dziwny dźwięk jest, jakby w, w kowadło uderzała.
Jest! Ściana Alduina. W stanie. Nigdy wcześniej nie widziałem wspanialszego przykładu płaskorzeźby z wczesnej drugiej ery Akawirczyków.
Esbern, potrzebujemy informacji, a nie wykładu z historii sztuki.
Tak, tak. Zobaczmy, co my tu...
Dobra, to... Yy.
Podejdźmy sobie bliżej, żeby słyszeć, co on tutaj gada.
Spójrz, to Alduin. Ta tablica pokazuje zaranie czasów, gdy Alduin oraz smoczy kult rządzili Skyrim.
Kurwa, bo ona... <laughs> Ona naprawdę to robi. Yy... Patrzcie, tutaj chyba jeszcze będzie... Nie, on to już odpalił.
Tutaj ludzie sprzeciwiają się swoim smoczym władcom podczas legendarnej smoczej wojny.
No nie. Ale to, to co ona tutaj zrobiła teraz?
Fani Alduina stanowi najważniejszy element ściany.
Zresztą widzieliście to, co ja, masakra. Yy.
Widzisz, tutaj spada z nieba. Języki Nordów, mistrzowie głosu, zebrali się przeciwko niemu.
Wiadomo, jak go pokonali? Czy nie po to tu jesteśmy?
Ach, cierpliwości, moja droga. Akawirczycy nie byli zbyt bezpośrednimi ludźmi. Wszystko ujęte zostało w alegoriach oraz mitycznym symbolizmie. Tak, tak.
Hmm.
Te wici, które wydostają się z ust norskich bohaterów, to akawirski znak symbolizujący krzyk. Ale nie sposób dowiedzieć się, co ten krzyk oznaczał.
Chcesz powiedzieć, że użyli krzyku, by pokonać Alduina? Na pewno?
Hmm. Och tak. Najpewniej coś związanego ze smokami albo samym Alduinem. Pamiętaj, tę ścianę wzniesiono ku przestrodze przyszłych ostrzy. Nic nie znalazło się tutaj przez przypadek.
A więc szukamy krzyku. A niech to. Potrafisz sobie wyobrazić coś takiego? Krzyk zdolny strącić z nieba smoka?
No. Siwobrodzi mogą coś wiedzieć.
Pewnie masz rację. Liczyłam, że uda nam się uniknąć mieszania ich w tę sprawę, ale chyba nie mamy wyboru.
Co masz przeciwko siwobrodym?
Gdyby postawili na swoim, czekałyby cię długie posiedzenia na tej ich górze i gadanie do nieba, czy co oni tam robią. Siwobrodzi tak bardzo boją się potęgi, że z niej nie korzystają. Pomyśl o tym. Czy próbowali zakończyć wojnę domową? Albo zrobili cokolwiek w sprawie Alduina? Nie. I boją się ciebie. Boją się twojej potęgi. Wierz mi, nie trzeba się bać. Pomyśl o Tiberze Septimie. Myślisz, że założyłby cesarstwo, gdyby słuchał Siwobrodych?
Yy, nie martw się, nie boję się własnej potęgi.
To dobrze. Siwobrodzi mogą cię wiele nauczyć, ale nie pozwól, by odsunęli cię od twego przeznaczenia. Jesteś smoczym dziecięciem. I tylko ty możesz powstrzymać Alduina. Nie zapominaj o tym.
Nie zapomnę. Lepiej pójdę zobaczyć, co Arngeir, Arngeir wie o tym krzyku.
Świetnie. Miło, że już cię przyjęli w szeregi swojego małego kultu. Jakoś mam wątpliwości, czy pomogliby mnie lub Esbernowi.
Rozejrzymy się po niebiańskiej przystani i zobaczymy, co jeszcze zostawiły dla nas dawne ostrza. To taka kryjówka, że lepszej nie trzeba. Niech Talos macie w swej opiece.
Spójrz tutaj, na trzecią tablicę.
No dzięki.
Przepowiednia, która w pierwszej kolejności sprowadziła Akawirczyków do Tamriel w poszukiwaniu smoczego dziecięcia.
Ej, ale naprawdę to, co ona tutaj robiła z tymi... To było chore. No naprawdę był dźwięk y, takiego uderzenia w kowadło, czy, mm, czy coś na warsztacie, wiecie, no wiecie o co chodzi, no nie?
A oto Akawirczycy ostrza. Łatwo ich poznać po charakterystyce. Teraz
Zresztą ona potem przybijała młotkiem coś.
końca, gdyż ostatnie smocze dziecię walczy z Alduinem u końca czasu.
Ech, <coughs> Skyrim. Dobra, ja bym sobie tutaj jeszcze popatrzył, czy nie ma tutaj nic tak w ogóle?
Czy ty w ogóle słuchasz, Delphi? Mogłabyś
Nie wiem. No tu jest już wyjście. Ale czekajcie, bo na przykład tutaj jest coś. O właśnie. Co, będzie coś tutaj w tych skrzynkach? Niebieska chłopięca tunika. Drewniany miecz, tak jakby tutaj... Nie wiem, dzieci tutaj były. Yy. No to chyba wygląda. Walka dla dziecka. No dobra. Troszeczkę złota nazbieraliśmy sobie, no tam zawsze coś. Zaprzyjaźnij się z kimś, pozwoli ci zabrać ze swego domu niektóre rzeczy. Nie wiem, na jakiej zasadzie tutaj wygląda przyjaźń w Skyrimie, to znaczy jak to się robi, pewnie jak się wykona misję jakąś, to można się z kimś zaprzyjaźnić. Mm, no to myślę, że w tym odcinku to by było na tyle. Odkryliśmy sobie, znaczy no, no w sumie tak, odkryliśmy niebiańską przystań, dotarliśmy do niej. No i w następnym odcinku chyba właśnie będziemy się kierować do tego Arngeira, czy jakkolwiek on się nazywa, no do Siwobrodych po prostu i zobaczymy, co dalej będzie tutaj z tym wątkiem głównym. Tak więc dzięki za uwagę, jeśli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę, komentarze i tak dalej, tak standardowo. Do usłyszenia.